Trzecia panna nie ma zasad, zawsze łasa na kuta. Czołem. Dzisiaj coś innego, bo będzie pijany Geralt, którego musiałem nagrywać do pożegnania Białego Wilka. Tam jest taka scena właśnie, jedna, nawet kilka jest takich scen <laughs> i się przy nich mocno naśmiałem, dlatego pomyślałem, że to dobry pomysł na odcinek i że podzielę się tym z wami. Także zobaczcie, jak udaje pijanego Geralta z Rivii. Dobra, tutaj Geralt po wypiciu alkoholu, gdyby przenosi się do świata Wiedźmina jedynki, więc ta cała grafika się zmienia i dlatego, zresztą zobaczycie w tekście, ale jest właśnie zaskoczony, że oni jakoś dziwnie wyglądają, że nie jak z Wiedźmina trójki, a jak z Wiedźmina jedynki. <laughs> Zobaczcie. O jasny chuj. Leto, coś ty nam dał. Leto? Chłopaki, jakoś dziwnie wyglądacie. Eskel, co o tym sądzisz? A. Co ty na to, Lambert? Zmieńmy temat? Pięknie, kurwa, pięknie. Triss mówiła, że laboratorium jest ważniejsze, ale jej tu nie ma. Zostaję z wami. Zajmiemy się przerazą. Uważajcie! Muszę zabić przerazę na dziedzińcu. Powinienem użyć dźwięku. Tu jest walka. Chłopaki, jakoś niewyraźnie wyglądacie. Może wracajmy do zamku? Nie ma już przerazy, tylko trzeba zabudować tę wyrwę. Eskel, od diabła, co tu się dzieje?
Dość! Idę do zamku. Wy róbcie, co chcecie. W scenariuszu dostałem jeszcze skrypt do takiej jednej sceny, która była w Wiedźminie Trójce. Kto gra, ten może pamięta. Gdzie Geralt był mocno pijany i śpiewał o pannach z Vicovaro.
Pierwsza panna z Vicovaro zawsze rada iść na siano.
No i musiałem to odtworzyć. Pierwsza panna z Vicovaro zawsze rada iść na siano. Druga panna z Vicovaro daje chłopcom tylko rano. Trzecia panna nie ma zasad, zawsze łasa na kutasa. Pozdrawiam sąsiadów. Takich pomysłów odnośnie Wiedźmina, tych dodatków, moich realizacji, które tam aktualnie robię, jeszcze mam kilka. Także jeżeli ci się spodobało, no to zostań na chwilę i posłuchaj. No i zasubskrybuj, daj łapkę. Wiesz, wszystko wiecie. Także do zobaczenia w przyszłym odcinku. Cześć! Swoją drogą dobrze, że w bloku mam osoby pijące, które czasami hałasują. W razie czego zrzucę na nich. W ogóle czasami się zastanawiam, co moi sąsiedzi o mnie myślą, jak ja tutaj się wydzieram jak pijak, albo tam się drę do jakiejś tam roli. Ale całe szczęście większość moich sąsiadek to emerytki, które podejrzewam mają trochę problemy ze słuchem. I potem spotykam je na dole i a, bo ten Adaś to taki grzeczny jest, taki cichutki, nic nie słychać. A ja, okej, dobrze, dobrze, że nie słychać. <laughs>